Siemanko ludzie, z tej strony Gryfciu, witam was w kolejnym odcinku z Counter Strike Global Offensive. Słuchajcie, no ruszamy z kolejną grą, bo tak naprawdę nic innego nam tutaj nie pozostaje. Ostatnio graliśmy Mirage'a, więc Mirage'a tym razem odkreślamy, no i zobaczymy, za ile nam tutaj znajdzie mecz. Mam nadzieję, że dość szybko i mam nadzieję, że będzie szło nam dość sprawnie, bo jeżeli będzie nam szło dość sprawnie, no to na pewno będzie tutaj całkiem, całkiem spoko. A ja sobie jeszcze tak zerkam tutaj na... Aha, tutaj są żetony, ale bez tego tu trzeba było otworzyć dziennik, żeby cokolwiek zobaczyć. To jest troszeczkę słabo. To mnie nie interesuje. Właśnie, interesuje mnie to. 24 zwycięstwa, 11 zwycięstw. No, troszeczkę tego było. Bo tutaj w Brawo, no to ja za bardzo sobie nie narobiłem. 27 zwycięstw, 126 MVP, 1100 zabójstw. Całkiem spoko. Tutaj 2700 zabójstw. No tutaj na pewno w Feniksie dużo narobiłem. 40% strzałów w głowę, potrójnych zabójstw 140. No całkiem, całkiem spoko. Tam razy, znaczy ace'ów po prostu miałem no nie za dużo. Ace'y chyba miałem dopiero w tych przedostatnich dwóch operacjach, tak mi się wydaje. Wcześniej takie poczwórne zabójstwa, potrójne, takie tam ścierwo w sumie. No ale dobrze, ruszamy z cashem, więc na pewno będzie tutaj dużo zabawy, dużo przyjemności. Pośmiejemy się troszeczkę, tak myślę, przynajmniej, że się pośmiejemy. No a tak to zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie nam szło dość, dość dobrze, bo jeżeli nie, no to troszeczkę gorzej. A mam nadzieję, że będzie szło. No ale dobrze, póki co to mogłoby się załadować. No, mogłoby się załadować. Dobrze idzie. Naprawdę dobrze idzie. No i... Znowu się zawiesiło, ale już jesteśmy. Ok. Czyli jest wszystko w jak najlepszym porządku. No i możemy... A mogłem sobie kupić najpierw może broń jakąś. I możemy się porozgrzewać. No, oczywiście. O Jezus Maria, on dwóch zabił od razu. Troszeczkę dziwny jest ten dźwięk. Troszeczkę dziwny jest ten dźwięk teraz, ale no niestety jest jaki jest. Nic na to nie jestem w stanie poradzić. Zginął, zginął. Od tamtej strony gościu był, to na pewno. On zwiał stamtąd? Czy o co się tu rozchodzi? No nie ma tutaj w ogóle nikogo. Jakoś tak mi dziwnie teraz. Jezus Maria.
No, nie dźgnąłem go! Ale Lipton. <laughs> A myślałem, że go dźgnę. Jakoś tak mi dziwnie. Włączyłem synchronizację,
Hey guys,
I'll go A.
I go B.
co prawda pionową, bo musiałem.
We're starting with bot. Great game.
Tak, startujemy z botem. Już kolega tutaj ma jakieś obiekcje w związku z tym. I wygląda to troszeczkę słabo. No ale no trudno. Życie. Gdyby ten pomarańczowy żył, to by było też troszeczkę inaczej. Idą na B. It's B. Jeden bot, jeden AFK, Leopard Lupinek oczywiście <laughs> płacze już, bo to Polak. Czy Leopold? Leopold, Leopold. To nie jest Leopard, tylko Leopold. Dobra, zginął. Tu nikogo, a myślałem, że ktoś przyjdzie. A, myślałem, że go zabije, ale gościu wyskoczył mi. Tak myślałem, że coś mi tam nie pasowało, bo on jakby nie było, kurde, odskoczył tam od tego boku, a wniosek z tego, że tam był jeszcze jego kolega. No jakby nie było, moi koledzy się tutaj nie popisali, niestety.
Sorry guys.
It's alright.
No, alright, let's play, my friends.
Do
O, Keta wszedł, więc może coś z tego będzie jednak. Ale szczerze to raczej wątpię.
I watch mid.
Ten sniffing mnie dobija, on ma taki beznadziejny mikrofon, kurwa mać, że to jest po prostu hardcore. Jak ja czegoś takiego nienawidzę, nie? Jak ktoś ma taki do dupy mikrofon, w sensie takim, że słychać jakby nie wiadomo gdzie był.
B is clear. B is clear. Go.
Idzej. Dobra, tam gościu baniak dostał.
I'm going back.
Ajajaj, w plecy mi wszedł. Ja myślałem, że uda mi się gościa zabić. No, strzelaj. Dobrze. Keta pan jednak coś robi. Czterech zabił. Ja zabiłem jednego? Nie, ja tylko asystowałem tam przy jednym. Ale to może i lepiej. Zobaczymy, co dalej. Jeżeli nie uda mi się M-ką, to może wtedy zacznę tutaj ciupać. Zacznę wtedy ciupać czymś innym. Jezu, z drzew lecą jakieś gówna i mi tu po oknie strzelają.
I go mid, let me mid, please.
Ja sobie myślałem już, może ktoś idzie, że rzuca w okno. Bo czasami tak było.
One van. It's B.
Się rozlał ładnie.
One more vent room.
Przecież my wiemy, że Ventrum. Dobrze, Lupinek. Ale żeś mi rzucił flesza na ryj.
Good job, guys.
Do widzenia. Ale Boga. 1 HP. No gościu mi rzucił generalnie na ryj flesza, <laughs> więc jakby nie było, no nie byłem w stanie się zorientować, gdzie jest przeciwnik.
Let's go.
Ale no co tam.
Roger that, my friend.
Roger that.
Roger that.
Roger that.
Oni chyba najebani.
Yeah, Roger that.
That's the way we do it. Smoke.
Yeah, man, that's the way we do it, man.
Play down smoke.
That's the way we do it, man.
Don't smoke, just play. Jezus, oni mnie wykończą. Tu nikogo nie ma.
That's the way we do it.
Ja pierdolę. Zamiast grać, to będzie pierdolił.
That's the way we do it.
Dobra, pakę mamy, więc nic innego nas w sumie już nie interesuje.
Highway, highway. Take my out.
Where is it?
On this, on the top. Yeah, there.
Okay.
Siup, siup. A ja go trafiłem tylko i wyłącznie. Ktoś tam awkę? Kto to tam krzyczał? Kate pan. Masz, baw się. Ja sobie może też awkę wezmę.
Thanks.
No problem, bro. Dobra i lecimy. Lecimy z tym tutaj tematem, no bo nic innego nam nie pozostaje. Tak naprawdę fajnie by było, żebym ja się rzucił tutaj tak na wyjście troszeczkę, ale nie wiem, czy mi się to uda. Kiedyś mi się to udawało, teraz to już tak może być z tym ciężko.
Boost, boost.
Idź sobie, Lupinek, spokojnie. Ja tutaj będę czekał. Ale wątpię, żeby oni do mnie przyszli. Chyba że będą się cofać za.
A tak być w sumie może. No ładnie, złapał go na środku. No i ostatni został gdzieś. Gdzieś tam. Zgaduję, że na drzwiach. Uhuhu, poleciał grubo. Tu jest gościu gdzieś. Na bank. Nie, nie ma go? To gdzie jest paka? Paka jest tutaj.
He's saving.
Tak myślisz, że sejwuje? No nie wiem, nie wiem. 4 sekundy mu w sumie chyba zostały. No właśnie, jeszcze go zabił po czasie. <laughs> Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Good work bym powiedział, ale jak ja bym tam wyczekał, to ja bym jego zabił w końcu, bo on szedł przez B. Czy na B szedł po prostu. Więc no jakby nie było, to był mój frag, no ale no trudno, no. Zszedłem ze stanowiska, to jest mój minus. No ale okej, no pójdźmy sobie troszeczkę dalej. Wybiegnijmy poza schemat, że tak powiem brzydko. Ale żem sobie rzucił, kurwa mać.
Blue, boost me vents, please.
Hops. Poszedł, poszedł. One here. No pomóż mi, kurwa, Leopold.
Sorry.
No problem.
Yeah, one more, they will go B. Maybe more, maybe two.
Zjebałem to troszeczkę ja, no ale on też. On też jakby nie było troszeczkę to zjebał niestety. Leopold to jest na pewno chyba Polak, no, chyba ewentualnie Czech jakiś.
One down.
Bomb down.
A, Praga, no właśnie mówię, że ewentualnie Czech i dobrze trafiłem z tym Czechem. Zobaczmy ten Keta skąd jest, Deutschland. No i dalej w sumie nic mnie nie interesuje. Bo oni jakby we dwójkę tutaj tak robią robotę, bym powiedział. No ale okej. Myślę, że wezmę sobie M4, bo nic innego mi nie pozostaje, jak tylko M4 tutaj zagrać cokolwiek. No i dobrze, no i ruszmy się. 5, 4, 3, 2, 1. Jedziemy, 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 jedziemy. U nich generalnie gra Donald Trump, więc <laughs> trzeba uważać, bo wyśle na nas, kurde, armię ONZ-u. Czy whatever.
U la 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 la. A, it's A, it's B. Fuck that. Ja wybiegłem tak na <laughs> chama, nie sądziłem, że oni tam będą w ogóle. Zraszowałem bezsensownie, no ale no trudno. Jednego zabiłem, przynajmniej wiemy, gdzie są. Bo tak to byśmy się zastanawiali pewnie. Dobrze. Bardzo dobrze, chłopaki, bardzo dobrze.
Take my op. Vengeful.
Masakra. No to troszeczkę to zlamiłem, no ale no trudno.
Oh no. Oh. No problem. I have money.
Hello, my friends. Co to masz za ciekawą broń? No wejrzy. Nie mogłem podnieść, no trudno, dobra. Lecimy w takim razie jeszcze raz. Jeszcze raz bym coś takiego zrobił, bo dobry flash mi wyszedł. Tylko to jest to, że trzeba trafić. Dobra, smoke leży. Wskakuj tam, a nie pierdolisz. Szybko. Tu nikogo nie ma. Oni będą na A, tak mi się wydaje, chociaż nie jestem pewien. Brakuje mi w tej MC tego przycelowania, kurde, jak w tym. Jak w Heroesach. Zdecydowanie mi brakuje. Cały czas naciskam ten prawy przycisk. Grzyb wie po co. Dobra, tu nikogo nie ma.
Steps in front of B.
Dobrze.
Yeah, one B.
Ostatni na B mówisz. No to już go nie ma. JLW zniknął po prostu z planety Ziemia. I bardzo dobrze. Już chcą go wywalać. No, 2-0-8. Chłopie, musisz się wziąć do gry, bo wygląda to trochę słabo.
You are only one dead.
A generalnie Sniffing nie zabił jeszcze <laughs> nikogo. Nie miał szczęścia, wniosek z tego. 0 na 5, no troszeczkę słabo to wygląda, no ale trudno. Flash?
One B, AVP.
No ty śmieciu, giń.
1 HP in mid.
Ja bym sobie podszedł na spokojnie tutaj. Bo jeżeli ktoś tu jeszcze jest, to zaraz się wychyli, że tak powiem brzydko.
Blue, can you boost me once, please?
Nie wiem, jak mi za to się odpłacisz, ale kurwa powiem ci, że będzie to drogie.
One bit down. Down.
Pom, purum, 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 purum.
Do you want AVP?
Yeah.
No, sorry, sorry. Oh my god.
Jakby ktoś chciał, to tam awka leży, nie? Gdzie śmiało, chłopaki. Myślę, że Kate pan to weźmie, pewnie, że tak. <laughs> Nie ma sprawy, ziomek. Ale rzuciłem. Aha, mamy problem, bo oni weszli na A. Dobrze mówię, dobrze mówię. Właśnie. Więc ja tutaj zasuwam.
One forklift. 10 HP.
Jeszcze gdzieś jeden musi być.
Behind you? What the fuck?
A, <laughs> Lupinek go wziął od pleców, a on mnie zdążył zabić. Aj, dupa. Dupa zbita. Naprawdę dupa zbita.
Drop me, please. Bovik, drop me.
O, Lupinek to ma tam w pizdu w ogóle.
Thanks, man.
<laughs> Co to? A, teraz został kałach? To było dziwne, naprawdę to było dziwne. Hops. Dobra, tu nikogo nie ma, to ja nawet nie mam co tu stać. I raczej na B będą chyba. Ała. Dobra, ziomek, co ty się tu pchasz do mnie? Tam jest nasz. Więc oni raczej są już chyba na A. A jak nie, to są za drzwiami po prostu. Ten do swojego strzela.
Sorry.
A ja nie kupiłem sobie tego Kevlara. Super. Naciskając F2 nie kupiłem Kevlara. No miło. Naprawdę miło.
I ambitnie bym powiedział. Oni chyba na respie się kampią. No właśnie, oni są na respie. <laughs> No to grubo. No to naprawdę grubo. Myślałem, że chociaż wyjdą gdzieś, kurde. A oni na tym respie stanęli sobie tam. A, słabo, naprawdę słabo to wygląda. To będzie taka szybka wygrana, coś czuję. Póki co jest 10 do 1, jakby nie było. I same praktycznie eliminacje. Tam w tym jednym miejscu on tylko nam uciekł raz. A tak to by była też eliminacja i po sprawie.
Bomb drop B.
Dobra, bomba leży na B.
One camping T-spawn.
Oni wszyscy chyba na te spawnie są.
With auto noob, pay attention.
Do widzenia.
Behind you, behind you, Wowik. No, behind you, Wowik. Orange. Yeah, there, there. Good job. Блядь.
Сука.
Mamy czas.
Сука, сука. Иди нахуй, блядь.
Jakby on poszedł w sumie tam...
Иди нахуй. Пиздец.
Mamy 30 sekund, więc oni jakby nie było...
Actually, the bomb was B. Last time.
Mam czas.
Come on, try it, YouTube. Графиков.
Wait if they plant.
Oh, Wowik, go, go,
Uła.
Play the time.
go away. Fast, my friend.
Run, Forrest, run!
Wowik.
Easy shit.
What the fuck? 1 second.
<laughs>
Let's go, rush all B, come on.
No, raszujemy B, tak, tak. Ja wiedziałem, że on tam będzie generalnie, znaczy, że oni będą na tym respie, ale...
Come on, B, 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 B. Блядь, B, B, all B.
B? Dobra, B to B.
Nie.
Yeah, блядь, come on.
Shut up, сука.
Suka, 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 suka. Dzień dobry. Do widzenia.
Wiedziałem, że ten Fred będzie się tu czaił. A, jeszcze jeden, one more. I go zjechali. 12 do 1. No jak tak dalej pójdzie, będzie 16-1, będzie super.
Last round we buy all Negev, okay?
Okay.
Nie stać mnie na Negewa.
Don't buy anything? Oh, you have enough money, nice.
I can drop Negev, I have 16,000.
Okay, wait, next round.
12,000.
Ja chciałem Negewa, ale no chuj, no. Nie ma Negewa, to nie ma.
Three box.
No oni wychodzą, więc jakby nie było, to jest plus. Jest szansa, że skończymy to w ogóle do 12 do 1. Ale no właśnie, no i się poddali, więc wygląda to jak wygląda.
GG, guys.
No dalej awansu nie mam, więc to jest jakby nie było <laughs> gigantyczny minus.
Easy katka.
No ale no niestety, no jest jak jest, co ja poradzę. No ale to tyle, słuchajcie, jeżeli chodzi o ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz. Dziękuję wam za oglądanie, no i zapraszam was do kolejnych odcinków. Na razie, no i cześć!